Dzień dobry, ja nazywam się Karolina Sokołowska, jestem seksedukatorką w Erotic Med. Co roku w grudniu przygotowuję dla Was taki poradnik, co można kupić swojej parze na świetny gwiazdkowy albo mikołajkowy prezent. I w tym roku też mam dla Was kilka świetnych propozycji. Są to rzeczy, które u nas są nowe, więc mam nadzieję, że tym razem będzie to coś, czego dotychczas nie widzieliście. W większości przynajmniej na pewno. I nie będę też przedstawiać Wam wielu propozycji, chociaż oczywiście zaznaczę, że macie w naszym salonie naprawdę wiele do wyboru, więc jeżeli coś chcielibyście wymienić, coś nie przypadnie Wam do gustu, to oczywiście możecie wpadać, będziemy wybierać idealny prezent dla Waszej drugiej połówki pod względem jej preferencji. Natomiast ja dla Was dzisiaj mam kilka takich propozycji, z których myślę ucieszy się każdy. I zacznę tutaj od perfum. Jest to taki podarunek, który na pewno nie kojarzy się erotycznie, nie nasuwa takiego użycia jednoznacznego. Natomiast tutaj mamy zestaw świetnych feromonów z zapachami na różną, na różne okoliczności i o różnym działaniu, o różnej skuteczności. Czerwona buteleczka zawiera w sobie taki eliksir miłości, romansu, coś, co pozwoli przyciągnąć partnera, zainteresować go pod względem również erotycznym, zaznaczyć taką swoją erotyczną obecność. Druga buteleczka to jest niebieska seria naszych pięknych feromonów, perfum z feromonami dla kobiet. Ta propozycja pomaga budować trwałe relacje, które oparte są na szacunku i zaufaniu. Tak więc zarówno w życiu osobistym, w długoletnim związku świetnie się sprawdzi, jak również w pracy, kiedy to, kiedy ten szacunek i zaufanie są naprawdę bardzo potrzebne. Trzecia buteleczka zawiera feromony sukcesu, więc one pomogą użytkowniczce e, osiągnąć każdy cel, który sobie wymarzy, ponieważ mają sprawiać, że jej otoczenie będzie jej dużo bardziej przychylne, a wszyscy ludzie będą chcieli jej pomagać, przychylali się będą do jej marzeń, więc myślę, że jest to najlepszy podarunek, jaki można podarować osobie, która jest nam bliska. Jest to wszystko zapakowane w pięknym pudełeczku i na każdy dzień roku jest to wspaniały podarunek, który będzie przypominał o osobie, która nas obdarowywała i będzie świadczył o tym, że dobrze nam ona życzy i miło o nas myśli.
I nowość, nasza nowość piękna, jest to jajeczko od marki WeVibe, jest to Jive dwa. Naprawdę świetne jajeczko, które jest bardzo mocno dopracowane w porównaniu do pierwszej wersji. Ono jest w tym momencie mocno takie usztywnione, więc generalnie bardzo fajnie przylega do ciała. Ma taką szerszą tutaj w porównaniu do pierwszej wersji wypustkę do stymulacji łechtaczki. I naprawdę świetnie się sprawdza ten kształt. Ten kształt jest Wam, Wam znany z urządzeń, które Wam pokazywałam innej marki o podobnym zastosowaniu. To również jest sterowane za pomocą aplikacji telefonicznej, więc myślę, że jest to naprawdę świetny pomysł. Jest to jajeczko, które jest bardzo cichutkie, na pewno można go używać bardzo dyskretnie. My jesteśmy w nim mega zakochane. Ta marka jest mocno niedoceniana w Polsce, dlatego staramy się Wam pokazywać urządzenia od tej marki, bo są one naprawdę świetne jakościowo i zakochujecie się w nich od pierwszego wejrzenia, kiedy tylko ich dotykacie. Silikon na tych zabawkach produkcji właśnie marki WeVibe jest naprawdę taki niesamowicie mięciutki, przyjemny w dotyku i wiele z osób, które po prostu mają z nim pierwszy kontakt, jest pod wielkim wrażeniem. To jajeczko nie jest inne, nie odbiega od tego wysokiego standardu wykonania, więc myślę, że na pewno spodoba się osobie obdarowanej. Nam się bardzo podoba, więc dlatego też polecam zwrócić uwagę na tą nowość. Kolejną rzeczą, którą chciałabym zaproponować jako prezent dla bliskiej osoby, dla bliskiej kobiety, to bielizna, która sprawia, że kobieta zawsze czuje się troszeczkę bardziej pewna siebie, a zwłaszcza jeżeli może nie do końca, a zazwyczaj tak jest, że panie jakieś tam mają kompleksy swoje, nie do końca czuje się idealnie we własnej skórze, to na pewno taka bielizna pomaga poczuć się lepiej, pewniej siebie, odważniej, również właśnie w takich intymnych sytuacjach, kiedy to niewiele zostaje na nas, natomiast taka bielizna oczywiście zostać może i ona pozwoli tak zakryć takie mankamenty, z których może nie do końca jesteśmy zadowolone, natomiast ułatwia oczywiście dostęp do miejsc intymnych i nie utrudnia po prostu takiego naturalnego przebiegu sytuacji. Jest to unisize, więc jeżeli chodzi o body stockingi, to tutaj mamy rozmiar perfekcyjnie dobrany, on będzie się nadawał i na panią w rozmiarze S, i na panią w rozmiarze L, także odpada nam tutaj problem z wyborem rozmiaru, ponieważ ten rozmiar będzie pasować na panią od rozmiaru S do rozmiaru L. Mamy wiele opcji do wyboru, ja tylko tutaj przyniosłam dwie, natomiast jak najbardziej jest ich całe mnóstwo, także myślę, że coś sobie wybierzecie, co Wam się będzie podobało i w czym chcielibyście zobaczyć swoją partnerkę.
Tomea z marki Fun Factory. Jest to świetny gadżet, on w tym momencie jest zablokowany, ale już go sobie odblokowuję. No i zobaczcie, jest to taka mała muszelka, która naprawdę ma w sobie wielką moc. Tutaj mamy dyszę do stymulacji bezdotykowej. Z tej dyszy operuje fala magnetyczna, która daje rewelacyjny efekt zasysania. Takiego efektu kobieta nie jest w stanie doświadczyć podczas żadnej innej stymulacji, ani podczas dotyku, ani podczas pocałunku, ani podczas wibracji na przykład. Także żadne urządzenie, żaden dotyk, nikt nie jest w stanie sprawić, żeby odczuć to, co można odczuć w trakcie używania tego urządzenia. Dlatego uważam, że bardzo warto jest przetestować, co to urządzenie ma do zaoferowania, bo jest to naprawdę odkrywcze, jest to taki nowy bodziec, to tak jakbyśmy odkryli po prostu nowy smak i to jest moim zdaniem fantastyczne. Całe urządzenie przychodzi w takim świetnym pudełeczku do ładowania, które jest bardzo dyskretne i e, można go schować po prostu, nie wiem, przed dziećmi, można go schować sobie w szafce nocnej i naprawdę nikt, kto się na nie natknie, e, jeżeli nie będzie mocno dociekać, nie zorientuje się, do czego to urządzenie służy. Myślę, że dyskrecja tego urządzenia, e, piękne opakowanie, estetyka i forma są naprawdę e, takim dodatkowym plusem tego urządzenia, które no nie może zostać niezauważone. Pokazałam Wam już wszystkie te rzeczy, które dla Was przygotowałam, ale tak jak mówiłam na początku, mamy tutaj naprawdę dużo świetnych rzeczy i od marki WeVibe przyszło nam naprawdę wiele świetnych nowości, także przychodźcie, na pewno coś świetnego znajdziemy. Jeżeli nie macie możliwości pojawienia się u nas osobiście, zapraszam do kontaktu. Będziemy się starać Wam pomagać na bieżąco, żeby oczarować tą Waszą osobę partnerską, żeby była jak najbardziej zadowolona i dostała prezent, który będzie niezapomniany. Życzę Wam miłego dnia, a ja już uciekam do pracy. Do zobaczenia.